Dzisiaj zagrałem w Minecraft, ale poszedłem do szkoły. Jak to się stało? Zobaczycie właśnie w tym odcinku, więc oglądajcie do końca. Bo co tu się wydarzy, to jest naprawdę chore. No więc tak, włączamy mapkę i link do pobrania różnych przedziwnych mapek jest u mnie w opisie. Synku, synku, wstawaj. Co? Syneczku, spóźnisz się do szkoły. Mamo, szczerze nie czuję się za dobrze. Ach, synku, pewnie się stresujesz nową szkołą. Naprawdę nie ma się czego bać. Mogę nie iść dzisiaj do szkoły? Kochanie, znam idealny sposób, żebyś się nie stresował. <laughs> To było dziwne. Jakby spoko. Okej. Okay. Mnie już to cieszy. Elo, ucznie. Jako iż jestem waszym dyrektorem, moim obowiązkiem jest utrzymać porządek i bezpieczeństwo, dlatego marsz na lekcję, czeka na was historia. Elo, bez odbioru czy coś. Fajny ten. Historia. Okej. Lekcja pierwsza. Jakby co, nie wiem dlaczego, ale jestem Enzym. No, jesteśmy w komplecie. Dzisiaj omówimy temat wojny. Dawno temu królestwo Camelot mieszkańcem, który dla mieszkańców. Kto śmiał zasnąć? Ziewnąć sobie. To byłem ja. Nudzi mnie to. Co? Ja ci dam nudne. No i super. Po problemie. Okej, wracając. Nie chce mi się tego czytać, bo to naprawdę nudne. Okej. Chyba zasnęliśmy. Co to jest?
Król Arturze, co? Poruszyły cię sprawy królu? Aha. Wrogowie otoczyli nasze królestwo, musimy podjąć atak. Niemożliwe, ich jest za wielu. Okej. Uważaj, królu. Bo nie możemy czekać, musimy atakować. OMG, mam plan. Królu, miecz. To jedyny sposób, musisz go wyciągnąć. Królu, wyciągnięcie miecza jest bardzo trudne, nikt jeszcze nie zdołał rady go wyjąć. Koledzy to przecież Izunia. Patrzcie na mnie. Okej. Idziemy do miecza, gdziekolwiek on jest. Ryszard, gdzie miecz? Może byście mnie zaprowadzili. Nie no. Jak tu go nie ma, a tam jest. Dobra. Ugh. Kurde. Okej, poddaję się. RIP. Wiem. Królu, zapytaj Stefana Małego, może pomoże. Powinien być w czerwonym namiocie. Czerwony namiot widziałem tam. Sobie pójdziemy do niego. A, królu, uważaj. What the hell? Dobra, szybko, szybko. Ty, Adam. Ale ty jesteś Stefan Mały. Tak, to ja. Stary, musisz mi pomóc wyciągnąć. Mama powiedziała, że nie mogę iść z nieznajomymi. No to nie wiem. Ja jestem twoją mamą. Aha, okej, to idę. Ej, Stefan, jesteś za szybki. Poczekaj na mnie. Nie biegam jak ty. O, Stefan. Stefan, weź to teraz. Co mu się dzieje z ciałem? Okej. Zginiemy marnie. Musi być jakiś sposób, aby wyciągnąć ten miecz. Co ci?
OMG, w końcu ten ogromny nohal się przydał. Szybko, królu. Pozbądź się ich, zanim będzie za późno. To ja to mam? Mam ten długi miecz. Czekajcie. Jaki on jest długi? No dość długi. Okej, fajnie. Lecimy z długim mieczem. Nie, nie mogę pociąć sobie drabin chyba. Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić, kurde? A, tutaj. Wygrałem. OMG, udało się. Niech żyje król. Jej. Dobra. O kurde. Chyba przerwa jest. Miałem dziwny sen. Koniec no co? Biologia, dobra. Eluwa. Ja kocham tego nauczyciela jakby. Siemanko, no, uczniowie. Dzisiaj pogadamy o krówkach. Nie będę wam tego czytał. Jak chcecie, to sobie poczytajcie. A mnie to nudzi. No, znowu zasnąłem. Jakby super. Mama wywaliła mnie z domu. Dosłownie. Czy ja będę... Czy ja... Nie. Ja jestem trawą. Nie. Nie, proszę. Ale tu mokro. O kurde, to jest ten języczek. Może go walnę. Wkroczyłeś na mój teren. Kurde, kto to? Mój najgorszy koszmar. Wieterka z 1200 W z uchwytem 16 mm i dwoma biegami. Co? Jestem czymś o wiele gorszym. Piecem. Mucha? Mam ci nasrać na jedzenie? Możesz mi powiedzieć, jak mogę się stąd wydostać? Ej, ej, ale ziomuś. Ja to coś sobie...
Ja się nie opłaca. A w sumie otworzę ci przejście, przez które musisz przejść. Okej, jakby... Nie no. Kim ty jesteś? Jestem blenderem. Super, wiesz, gdzie jest brązowe jabłko. Ja mam jabłko, ale ci go nie dam. Czemu? Bo jest moje. W sumie. A te lampy masz? Bo się boję ciemności, pajacu. Okej. Okej. I co mam z tym zrobić? O! Patyk. Niszczyciel lamp. O kurde! Ja mam jakieś wielkie skoki. Dobra. Jedna, druga. Nie. Dobra, kolejna. Ciekawe, co zrobi, jak nie będzie światła. Widzisz, też jestem taki cwany jak ty. Kurde. Czy ja tak... Ja naprawdę... No nie. No. No jestem... Co, geniuszu? No nie, no kur... Nareszcie. Jezu, myślałam, że już tego nie zrobię bez geniu. No nie. No ja nie mogę. Dobra. Okej. To chcę sobie zostawić. No ja już nie mam dużych skoków. Ale niszczyciel nam fajnie brzmi. Ej, stara ma twoje jabłko. Znalazłaś jabłko? Tak. Daj. Trzymaj. No no zabrała mi jeszcze patyka. A więc obiecałem ci, otworzę kolejne wyjście. Idź, leć. Wy, spoko. Oglądałem film, co ma się w tym zdarzyć. I jakby teraz powinna być tutaj taki ktoś. O kurka, ale śmierdzi.
What? No właśnie, o tak. Taki ktoś. Elo. Hejka. Mam dwa pytania. Czemu masz brązowe... Czy masz brązowe jabłko i drugie, czemu leżysz na stolcu? Niestety tutaj utknąłem. Nie mogę się wydostać i skąd wiesz o jabłkach? No jakiś twój sobowtór z czerwonymi oczyma powiedział, że wypuści mnie, jak mu dam brązowe jabłka. Nie dawaj mu obsranych jabłek. Jeśli dasz mu obsrane jabłko, będzie miał kontrolę nad krową i zniszczy świat. To jak mam stąd uciec? W takim razie, wiesz, ja czerwono... Dobra. Czekaj, co ona chciała? Wiesz, czerwone miejsce. Spróbuj tam pokilgotać. Ja. Naprawdę? Ja nie chcę. Ja tego nie chcę robić, widzowie. Już teraz. OMG, udało się. I co teraz? Trzymaj się mocno. Wysrała mnie. Aha. Jakby super, wysrała mnie ta. Ten sam był tak realistyczny, że aż muszę umyć rączki w łazience. Okej, szukamy kibla. Muszę iść do kibla. Tylko kurde, gdzie on jest? W łazienkach? Gdzie jest WC? Boję się najbardziej plastyki. Szczególnie, że wiem, co się tam zdarzy. O, łazienka. Idę umyć ręce. Co? Wszystko git tam? O stary, zaraz nie wytrzymam. Aż tak źle? Otworzyła się nowa budka z kebabami i wziąłem bardzo ostry. O, to kojarzę. O stary, masz przesrane. Pali mnie od środka. Stary, weź po prostu mocno ściśnij i niech się dzieje. Dobra, spróbuję.
O stary, już mi lepiej. Dzięki wielkie. Spoczko. Dobra, co chcesz? Siemanko mordeczki, trzeba ruszać na kolejną lekcję. Tym razem na plastykę. No właśnie tego się obawiałem. Elu. Dzień dobry. Witajcie. Plastyka jest bardzo ważna w życiu. Plastyka pozwala nam na wszystko. Ulepszyć świat. No i dobra, zasnąłem, super. Tej lekcji nigdy nie lubiłem. Co? Haha, czas na... Jesteś takim... Ty jesteś... Nie wiem, co o tobie powiedzieć. Wszystkie niebieskie bloki mam kopać. Jeszcze teraz. Co? Niech cię piorun strzeli. Hehe, nie tym razem. A jednak! Ała! Ty kurde, zginąłem prawie. Jakby spoko, fajnie. Okej, dość. No cóż, pobawmy się w to. Ty... Jak ja tam mam doskoczyć? Z tego chyba zrobiłem Among Usa. Przecież to będzie kilka odcinków z podobnych mapek. Kurde, ale my to robimy na czas, czy coś? Czemu ja nie mogę tam na górę wejść? To jest pytanie jedno. Powinienem mieć chyba jumpa 4. Teraz. Tak myślę. Nie jestem pewny. Na razie spróbuję tak, o. Radzi mi dobrze. Chyba to mi się uda. Dobra, już prawie.
I budkę z kebabem otworzyłem, ale niestety nagrałem nie tą część, którą trzeba było. Więc no, troszkę lipa. Ciekawe, co by było, jakbym zginął. Ja kocham tutaj tego dyrektora. To jest po prostu koks. Koks dyrektor. Czy tam był jakiś dziwny przycisk? No kurde no. Nie mam jumpa, co by mi pomogło. Więc chyba skorzystam z... Czekaj. Chyba z tego skorzystam. Dobra. Jakby nic nie zrobiłem. To jest najważniejsze. No, kurde no. Dobra, gotowe. A nie, jeszcze tu jest. Dobra. Ej. No, nareszcie. Co to jest? Okej. Co? Dziękuję, ożywiłeś mnie. Nie ma sprawy, gruzie. Jak mogę ci się odwdzięczyć? Please obudź mnie, chcę już wstać. Nie ma sprawy, jak to zrobić? Ha! Myślałem, że to trochę... Myślałem, że to trochę mniej straszne. Ale okej, jakby... Bycie w sposób. Ja uwielbiam. Dzisiaj nie czytam tego. Przynajmniej mogę spać. Jakby lubię wybuchy, ale niech coś wybucha. A hej. What the hell? O. Cześć, mrówko. Okej.
Musisz wykopać 3. Twoim zadaniem jest pokonać parkour, aby wskoczyć na... Okej. Okej. Oczywiście. Otwieraj. Na parkurze się nie znam. Czasami robiłem, ale dla zabawy. A nie żeby, kurde, wciskać jakieś pachołki. Ta mrówka wydaje mi się jakaś taka... No kuś. No kurde. No nie, no ja parkura... Parkour to jest takie po prostu... Dobra. No ja... Ja chyba idę najpierw na tamtego parkura. Może będzie przynajmniej troszkę łatwiejsze. Zwariuję. Ja zwariuję. No ja nie mogę. Serio. To sobie ze mnie żarty robi. Dobra. Ja. Tam jest jeszcze kolejne. Dobra. Ja w parkurze nie jestem w ogóle dobry. Mhm. A dobra. Gotowe. Jeden parkour z głowy. Jak? Czemu ja nie mogę biegać? Ja nie mogę. Mhm. Czekaj. Szkoda, że w szkole tak się nie da. Czemu jest noc?
Where? Aha, dałeś się nabrać. Gdzie ty jesteś, wredna muru? Jak chcecie to... Teraz ja będę rządziła świat. Rządził. Żegnaj świecie. Aha, to jest tam! Głupia mrówka. Czy to ten kloc na mnie... O kurde, mam takie coś. Enzi. No okej. Sobie tego też. Sobie to. I na koniec to. Szkoła buchła, Enzi też. I to na koniec. Dobra. Okej, widzowie, dajcie suba, lajka, właśnie za darmo.